Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam trzy aktywności, które są idealne dla początkujących osób, które chcą schudnąć, poprawić swoją kondycję i zadbać o zdrowie. Jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z aktywnością fizyczną, to te formy ruchu będą dla Ciebie bezpieczne i skuteczne. Nie musisz od razu robić skomplikowanych treningów. Te trzy aktywności pomogą Ci na każdym etapie. W tym filmie przedstawię, jak w prosty sposób zadbać o siebie i poczuć się lepiej. Zaczynamy! Pierwszą aktywnością jest basen. Ponieważ basen jest to świetna opcja, jeżeli chcesz rozpocząć aktywność fizyczną, ale zależy Ci na bezpieczeństwie. Woda odciąża ciało, przez co zmniejsza ryzyko kontuzji, dzięki czemu jest idealne dla osób, które dopiero zaczynają swoją drogę do lepszej formy. Nie musisz koniecznie pływać. Możesz na przykład skorzystać z aquarobiku czy ćwiczeń w wodzie, które angażują wszystkie grupy mięśniowe i pomagają poprawić kondycję bez obciążenia stawów. Dodatkowo woda wpływa na poprawę krążenia, wspomaga regenerację i jest po prostu bardzo relaksująca. Jeśli nie próbowałeś jeszcze tej aktywności, spróbuj, daj temu szansę. Czas trwania takich ćwiczeń dla początkujących to około 15-30 minut. Z czasem można wydłużać sesję ćwiczeń. Kolejną formą aktywności jest spacer. Spacerowanie to najprostsza forma aktywności, a także jedna z najskuteczniejszych. Każdy może to ćwiczyć, wystarczy tylko wygodne obuwie, a reszta przyjdzie z czasem. Jest to aktywność, którą łatwo dostosujesz do swoich możliwości, zarówno pod względem tempa, jak i dystansu. Regularne spacery pomagają poprawić kondycję serca, zwiększyć poziom energii i spalić kalorie. Co ważne, spacer jest najtańszym sposobem na aktywność, wystarczy po prostu wyjść na zewnątrz. I nie zapominajmy o tym, że to także doskonała forma relaksu, która redukuje stres i poprawia samopoczucie. Na początku zacznij spacerować 2-3 razy w tygodniu po około 20-30 minut. Z biegiem czasu wydłużaj ten czas i zwiększaj docelową ilość kroków. Trzecim sposobem jest rower stacjonarny. Jeśli szukasz efektywnego treningu, ale chcesz uniknąć kontuzji, to rower stacjonarny jest świetnym wyborem. Jest to aktywność, którą możesz dostosować do swojego poziomu. Dzięki regulacji intensywności treningu możesz zacząć powoli, ale z czasem stopniowo zwiększać trudność i szybkość treningu. Rower wzmacnia mięśnie nóg, poprawia wydolność organizmu i pomaga w spalaniu kalorii. A to wszystko w komforcie własnego domu. Jeśli masz mało czasu, to także świetna opcja, aby zadbać o siebie w każdej chwili dnia. Podsumowując, te trzy aktywności to świetny sposób na rozpoczęcie drogi do lepszego zdrowia. Są bezpieczne, skuteczne i łatwe do włączenia do codziennego życia. Pamiętaj, że najważniejsze to zacząć. Nie musisz od razu wykonywać intensywnych treningów. Małymi krokami osiągniesz swoje wielkie cele. Którą z tych aktywności wybierasz? Daj znać w komentarzu. Do zobaczenia na treningu. Cześć!